Demony słowiańskie to byty nadprzyrodzone, które w mitologii słowiańskiej zajmowały pozycję pośrednią między bogami a ludźmi, o cechach na wpół ludzkich i na wpół boskich. W tym krótkim materiale opowiem wam o kilku z nich. Alkonast. W mitologii i folklorze rosyjskim stworzenie o ciele ptaka i głowie pięknej kobiety. Postać charakteryzuje niezwykły głos podobny do syren. Ten głos sprawia, że raz usłyszany hipnotyzuje człowieka. Głos dla takiej osoby staje się jedyną rzeczą, której pragnie się słuchać. Składały jaja na plaży i turlały je w kierunku morza. Kiedy jajka pękały i wykluwały się z nich młode alkonasty, zrywała się ogromna burza, a morze stawało się nieposkromione. Według mitologii słowiańskiej regulowały pogodę w zależności od potrzeb. Alkonasty oznaczały szczęście i nadzieję. Bywały mylone z Siriną, kolejną z postaci ludowych podań rosyjskich, mieszkanką podziemnego świata. Sirin to legendarna istota, przedstawiana jako ptak z głową i piersiami pięknej kobiety. Według legendy Siriny żyją na ziemi indyjskiej, w pobliżu raju albo w okolicy Eufratu. Stworzenia te nawiązują również do opowieści o syrenach z greckiej mitologii. Śpiewają święte pieśni, które mówią o szczęściu w przyszłości. W przeciwieństwie do alkonastów, siriny są nastawione wrogo do człowieka. Kto słucha ich pieśni, zapomina o ziemskim życiu. Śpieszy za sirinami i umiera w morzu. Oczarowywała ludzi, zwłaszcza kupców. Siriny symbolizują smutek, cierpienie i rozpacz. Skarbnik. Skarbnik to demon z wierzeń etnicznych Słowian, który zamieszkiwał podziemia, przede wszystkim kopalnie. Jego zadaniem było strzeżenie naturalnych zasobów ziemi i jej skarbów. Postać skarbnika była szczególnie ważna dla górników, dla których mógł być zarówno wyrozumiały, jak i okrutny. Wszystko zależało od jego humoru, a także zachowania poszczególnych górników. Ukazywał się najczęściej pod postacią starego, brodatego górnika z kagankiem w ręku. Potrafił też przybierać kształt kozy, konia, psa, myszy, żaby, pająka lub muchy. Mógł także pozostać niewidzialny. Wówczas górnik mógł wyczuć jego obecność, bądź usłyszeć stukanie. Północnica. Być może północnica była inną nazwą nocnicy, złośliwego demona żeńskiego ubranego w białe płachty lub czarną suknię, który nocą czyhał na wędrowców nieopodal bezdroży. Dostępne źródła ludowe udokumentowały wiarę w to, że nocnicą stać się mogła dusza kobiety tragicznie zmarłej przed ślubem. Wierzono również, że północnice są podobne do południc, lecz w przeciwieństwie do nich rodziły się w świetle księżyca, a nie słońca, z wiatru i ze stygnącej po gorącym dniu ziemi.
Jak swoje krewniaczki, północnice również porywały do szaleńczego tańca swych podglądaczy. Tańczyli oni do momentu, kiedy to ofiara będąca niejako w transie umierała z wycieńczenia. Wierzono, że niektóre dusze zamęczonych tancerzy same stawały się nocnymi demonami. Męskim odpowiednikiem południcy był tak zwany polewik, którego wyobrażano sobie jako wyjątkowo pokraczne stworzenie. Polewiki były bardzo niskiego wzrostu, miały ziemistą cerę, zaś w miejscu zarostu wyrastały im kłosy zboża. Demony te żyły pośród zboża i opiekowały się nim. W południe i o zachodzie polewiki wychodziły z polnej gęstwiny, po to by dać się w znaki niektórym ludziom. Istoty te miały w zwyczaju wyprowadzać na manowce wędrownych i podduszać śpiących w czasie rzekomej pracy. Szczególną agresywność stworzenia te wykazywały wobec osób pijanych. Podczas żniw polewik uciekał przed sierpami, po czym ukrywał się w ostatnim snopie zrzętego zboża. Taki snopek z honorami zabierano do stodoły, gdzie stworzenie mogło przetrwać do następnego roku. Żmij. Gadzie istoty darzone przez słowiański lud szczególnym szacunkiem. Wierzono, że stworzenie to było jednym z zoomorficznych wcieleń boga Welesa. Co więcej, żmije sprawowały opiekę nad zbiornikami wody i zasiewami, zaś ich ujrzenie mogło zwiastować bogactwo. Osoba mająca po swojej stronie żmija mogła spodziewać się, iż ten będzie dla niego okradać innych gospodarzy z mleka, pieniędzy bądź żyta. W Rososzycy na ziemi sieradzkiej wierzono, że żmij jest królem węży oraz strzeże sprawiedliwości, karając przestępców. Dziś przyjmuje się sądzić, że wiara w żmije miała związek z obserwowaniem wędrówek komet i meteorów na niebie, które naszym praojcom przypominały właśnie te ogromne, nadprzyrodzone stworzenia. Błędne ogniki. Zjawisko dostrzegane nocami nad bagnami, mokradłami i torfowiskami, mające postać niewielkich światełek unoszących się ponad powierzchnią. Od wieków wiązane w wielu kulturach świata ze sferą zjawisk nadprzyrodzonych i światem duchów. U Słowian w zależności od regionu określane były mianem ogników, świetlików bagiennych, świczków i tym podobne. Uważano je za pokutujące po śmierci dusze ludzi niegodziwych, zwłaszcza oszukańczych geometrów i niesprawiedliwych właścicieli ziemskich. Zazwyczaj uważano je za nieprzychylne ludziom, mogące wywieźć wędrowca na manowce. Niekiedy błędne ogniki wiązano także z ukrytymi w ziemi skarbami. W tym wypadku miały być światłami w latarni krasnoludków. Wilkołak, znany też jako wilkołek. Jest to osoba posiadająca możliwość przemienienia się w wilka, względnie humanoidalną postać posiadającą cechy wilczej anatomii.
Zdolność ta nazywana jest wilkołactwem lub likantropią. Mity o ludziach mogących przybierać postacie zwierzęce występują praktycznie na całym świecie. Na przykład w krajach skandynawskich, poza przemienionymi wilkami opowiada się także o osobach mogących zamienić się w niedźwiedzie. Pośrednio jest to związane z mitem o berserkerach. Natomiast w krajach afrykańskich wierzono, że niektórzy mogą przemienić się w lwa lub inne duże koty. Mit o likantropii ma bardzo długi rodowód. Wspomina o nim już Herodot w piątym wieku przed naszą erą. Podaje wzmiankę o Neurach, zamieszkujących południowo-wschodnie obszary Słowiańszczyzny, którzy mieliby raz do roku przemieniać się na pewien czas w wilki. Wiara w wilkołactwo szczególnie dobrze zachowała się na obszarze Podlasia, w przeciwieństwie do zachodniej części Polski, gdzie szybko odchodziła w niepamięć i prawdopodobnie nigdy nie odgrywała w nich znacznej roli. Można wyróżnić kilka przyczyn wilkołactwa. Zdolność przemiany wilka mogła być wrodzona lub nabyta. W tym drugim przypadku źródłem bywało albo ugryzienie przez wilka, względnie samego wilkołaka, albo magia, jak chociażby klątwa rzucona przez czarownicę czy czarownika. W przypadku zdolności wrodzonych lub ukąszeń przemiana najczęściej bywała czasowa. Zachodziła podczas określonych momentów, na przykład podczas pełni księżyca czy świąt, bądź na życzenie danej osoby posiadającej taką zdolność. Natomiast w przypadku ingerencji magicznej przemiana w wilka była trwała i mogła zostać cofnięta jedynie przez osobę, która rzuciła klątwę. W zależności od przyczyny likantropii zróżnicowane było także zachowanie i charakter przemienionych ludzi. Wilkołak z urodzenia lub ukąszenia był agresywny, dziki i zachowywał się jak zwierzę. Czynił liczne szkody. Mógł także napadać na ludzi. W drugim przypadku, gdy wilkołak zyskał swoją formę przez rzuconą klątwę, zachowywał w dużej mierze swój ludzki charakter i naturę.
The girls play with their white dresses on their necks all white, their clean white feet. The girls play with their white dresses on their necks all white. They brush their heads and put hair on their dolls. See them dance and pinch the boys' ears. Tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. But the man with the hairy back shall cut up their dresses and smash up their dolls and put them in pies and cook their hair and ears, their hair and ears. Put them in pies and cook their hair and ears and eyes. Then will shall cut up their dresses and smash up their dolls.